Cześć dziewczyny, z tej strony Iwona. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale My Kobietki. Dzisiaj, drogie kobietki, zapraszam Was na przegląd letnich sukienek ze sklepu Lidl. Wszystkie te sukienki kupiłam online, także jeśli któraś z nich Was zainteresuje, to linki do nich znajdziecie w opisie pod filmem. Tam również zostawię Wam moje wymiary, żeby jeszcze bardziej ułatwić Wam wybór odpowiedniego rozmiaru dla siebie. A teraz zróbcie sobie coś do picia, rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam Was do oglądania. Zacznę od sukienki w kolorze zielonym. Na mnie, dziewczyny, widzicie sukienkę w rozmiarze czterdzieści na czterdzieści dwa i tak się ona prezentuje na mojej sylwetce. Góra tej sukienki zarówno z przodu, jak i z tyłu wykonana jest z takich drobnych gumeczek. Wiem, że większość z pań lubi tego typu sukienki, ponieważ ładnie w tej partii dopasowują się do sylwetki, ale ma taka góra również i minusy, ponieważ podkreśli nam ona wszystkie fałdki, szczególnie na plecach. Także dziewczyny, ja do końca nie jestem zwolenniczką tego typu sukienek. Ta sukienka ma również regulowane ramionczka, natomiast jeśli chodzi o jej dół, to jest on luźno puszczony. Jest to sukienka o długości midi. Zobaczcie jeszcze raz, jak się prezentuje z każdej strony. Ma ona fajny skład, bo wykonana jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny i w pięciu procentach z elastanu, a jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz sukienka wykonana z wiskozy. Moim zdaniem jest to bardzo ładna sukienka w delikatnej kolorystyce. Zobaczcie same. Podoba mi się krój tego modelu, ponieważ sukienka jest delikatnie rozkloszowana, ale dzięki temu, że mamy tu cienki pasek wykonany z tego samego materiału, to mamy tu ładnie podkreśloną talię. Oczywiście dziewczyny, jeśli Wam ten efekt się nie podoba, to możecie ją również nosić bez tego paska i wtedy tak się ona prezentuje. Podobają mi się tu również guziki, ponieważ są one powleczone takim samym materiałem. Guziki w tej sukience biegną po całości sukienki. Jeśli chodzi o długość, to również mi ona odpowiada. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to przypominam, że ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu i tak się na mnie ona prezentuje. Na mnie widzicie rozmiar trzydzieści osiem i tak wygląda ona z każdej strony. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz sukienka wykonana z poliestru. Pomimo tego, że mamy tu nieciekawy skład, to i tak postanowiłam ją zamówić, ponieważ spodobała mi się ona wizualnie. Sukienka posiada ramionczka. Nie są one regulowane, są zszyte tu na stałe, ale możemy je nosić na dwa sposoby. Albo w taki sposób, wiążąc tu kokardę, albo możemy je rozwiązać i nosić w ten sposób. Zależy kto co woli, co się komu podoba. Pokażę Wam jeszcze, jak prezentuje się ona z bliska.
Dziewczyny, jeśli nie zwracacie uwagi na skład, to jest to naprawdę fajna sukienka. Na mnie widzicie rozmiar trzydzieści sześć na trzydzieści osiem i tak się ona prezentuje. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejna sukienka. Tę sukienkę zamówiłam, ponieważ spodobała mi się ona na stronie i pomyślałam, że być może niektórym z Was przypadnie ona do gustu. Ja najpierw zwróciłam uwagę na jej przepiękną kolorystykę, ale później, gdy się dokładniej przyjrzałam, stwierdziłam, że ma ona również świetny krój. Jak widzicie, jest ona taka luźna, więc pomyślałam, że świetnie sprawdzi się dla pań, które chcą sobie ukryć jakieś niedoskonałości sylwetki, na przykład odstający brzuszek. Dodatkowo dzięki temu, że jest ona luźna, to jest bardzo wygodna. Podoba mi się również jej długość, jak widzicie, sięga mi ona przed kolano. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar czterdzieści i tak się ona prezentuje. Dodatkowo jej atutem jest skład, ponieważ wykonana jest w stu procentach z wiskozy i kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz sukienka wykonana w siedemdziesięciu dwóch procentach z wiskozy i w dwudziestu ośmiu procentach z poliamidu. Jest to sukienka na szerokich ramionczkach, natomiast jej dół jest uszyty z takich łączonych falban. Podoba mi się jej kolor, ponieważ ja latem lubię sukienki w jasnych kolorach, bo uważam, że ładnie wyglądają one do opalenizny. E, dziewczyny, ta sukienka posiada również podszewkę, za co duży plus, bo jak wiecie, sukienki w jasnych kolorach lubią prześwitywać. W tym przypadku również ten materiał wierzchni, e, prześwituje, ale podszewka ratuje tu sytuację. Nie wiem, czy widać to na kamerze, ale chyba nie do końca trafiłam z rozmiarem, ponieważ góra jest na mnie trochę za ciasna. Na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze trzydzieści sześć na trzydzieści osiem i tak się ona prezentuje na mojej sylwetce. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt. Teraz propozycja w kolorze granatowym, ponieważ zdaję sobie sprawę, że nie każda z Was lubi jasne kolory. Sukienka podkreślająca kobiece kształty, ponieważ jest ona dopasowana do sylwetki, ale nie jest obcisła, dzięki czemu jest wygodna i komfortowa w noszeniu. Przy dekolcie mamy również takie białe lamówki, dzięki czemu mamy jasny kolor przy twarzy i nasza twarz wygląda korzystnie. Mamy tu również fajny materiał, zobaczcie, tak się on prezentuje z bliska. Sukienka wykonana jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny i w pięciu procentach z elastanu. Jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie rozmiar trzydzieści sześć na trzydzieści osiem i tak się on prezentuje. Jak już pewnie zauważyłyście, mamy tu również rozcięcia po bokach, dzięki czemu w tej sukience wygodniej jest się nam poruszać. Natomiast jeśli chodzi, dziewczyny, o cenę, to ta sukienka kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i prawdopodobnie zostanie ona w mojej szafie.
Teraz coś dla miłośniczek koloru czarnego, ponieważ wiem, że są dziewczyny, które w czarnych ubraniach tak naprawdę chodzą przez cały rok, więc jeśli szukacie sukienki w kolorze czarnym, to na mnie właśnie widzicie taką propozycję. Jest to sukienka typu hiszpanka, ale tak naprawdę możecie ją nosić na dwa sposoby, albo w taki sposób, albo w taki, jak wolicie. Jej góra wykonana jest z drobnych gumeczek, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ma ona również fajną długość przy moim wzroście. Przypominam, że ja mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Tak się ona prezentuje. Jeśli chodzi o skład, to wykonana jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny i w pięciu procentach z elastanu i kosztuje ona trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz sukienka w kwiatowy wzór. Jak widzicie, nie jest to subtelny wzór, ponieważ te kwiaty są takie duże, wyraziste. Tak się ten wzór prezentuje z bliska. Elementem wyróżniającym tą sukienkę jest to wiązanie z boku. Uważam, że wygląda ono naprawdę ładnie. Jeśli chodzi o długość, to tak się ona prezentuje na mnie. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar czterdzieści na czterdzieści dwa. Ta sukienka wykonana jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny i w pięciu procentach z elastanu i kosztuje trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz sukienka wykonana z poliestru, ale zobaczcie, jaką ma ona piękną kolorystykę. Tak się prezentuje ten materiał z bliska. Podoba mi się jej krój, ponieważ mamy tu dekolt w kształcie litery V. Ja taki dekolt bardzo lubię. Sukienka odcinana jest pod biustem, natomiast dół, jak widzicie, jest taki luźny. Podoba mi się również jej długość. Zobaczcie, tak się prezentuje na mnie rozmiar czterdzieści na czterdzieści dwa i niestety z rozmiarem nie trafiłam, ponieważ w tej partii jest ona na mnie ciasna. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje ona trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Na koniec sukienka w kolorze kremowym i jak już pewnie zauważyłyście, góra w tej sukience prześwituje, natomiast u dołu sytuację ratuje podszewka. Mamy tu również fajne motylkowe rękawy. Pokażę Wam jeszcze z bliska, jak prezentuje się ten materiał. Jeśli chodzi o długość, to tak się ona prezentuje przy moim wzroście. Natomiast jeśli chodzi o rozmiar, to na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze trzydzieści sześć na trzydzieści osiem i kosztuje ona trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. To już wszystko. Jeśli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zachęcam Was do subskrybowania kanału. Dziewczyny, jeśli któraś z dzisiejszych sukienek przypadła Wam do gustu, a nie macie w swojej okolicy sklepu Lidl, to przypominam, że wszystkie te sukienki możecie kupić online. Oczywiście, tak jak mówiłam na wstępie, linki do nich znajdziecie w opisie pod filmem. Dzisiaj już dziękuję Wam bardzo, że byłyście ze mną. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!